Cześć. Dzisiaj nieco dłuższy materiał, nie rolka, tylko odrobinkę się rozgadam, tak przy niedzieli. Trochę a propos motywacji, trochę a propos odporności psychicznej, a właściwie jak to wszystko się ze sobą miesza. Mamy taki mit, że trzeba być zmotywowanym, żeby coś zrobić, coś osiągnąć i tak dalej. No jak nie jestem zmotywowany, to siedzę i nic nie robię. No to nie powinno tak działać. Motywacja nie jest tutaj w głowie. Motywacja jest w działaniu. Jak będę czekał, aż natchnie mnie, niektórzy mówią Duch Święty, albo właśnie jakaś nie wiadomo jaka siła pchnie mnie do roboty, nagle świat się zmieni z szaro-burego, zimowego na piękny, kolorowy świat, tak? Będę mógł robić i same sukcesy, nieustające pasmo, to to się nigdy nie wydarzy. Po prostu. Bo zawsze będzie jakiś rozpraszacz. A to będzie powiadomienie na Facebooku, a to na LinkedInie, a to na Instagramie. A to kumpel przyjdzie, na piwo wyciągnie. A to głowa mnie boli, to nie wstanę wcześniej. A to grałem do późna albo pracowałem do późna, to czegoś tam nie zrobię. To się po prostu nie wydarzy. Kiedyś usłyszałem taką rozmowę ojca z córką bodajże. I córka mówiła: tatusiu, tatusiu, jak bardzo nie chce mi się posprzątać pokoju. Odpowiedź ojca była genialna. To zrób to, córeczko, z niechęcią. I dokładnie tak jest z motywacją. Pudzianowski mówił to samo, Mariusz, że jak mu się nie chce, to i tak wychodzi. Nie przebiegnie, nie zrobi treningu całego, to przejdzie. Nie podniesie, nie wiem, 200 kg, to podniesie 100. Jeśli tyle podnosi, czego mu życzę. Więc ta motywacja, ona nie jest gdzieś tam, wisi w powietrzu jak midi-chloriany z Gwiezdnych Wojen, tylko jest w głowie. W sensie takim, że trzeba po prostu ruszyć dolną część pleców z fotela i zacząć robić to, co chcemy robić. I tyle, jeśli chodzi o motywację. Tak, motywacja jest w działaniu. Rób z niechęcią, ale rób. No a teraz co to ma wspólnego z odpornością psychiczną? No bo właśnie ta odporność psychiczna, o której tak ględzę, ona ma obie strony. Ma stronę taką reaktywną. Co mi się przydarza, to ja sobie tam radzę z tym lepiej lub jeszcze lepiej. Ale ma też tą część proaktywną. Jestem odporny psychicznie, to ja sobie poradzę z tymi problemami. Mam poczucie wpływu na własne życie. Mam tą świadomość, że nie chce mi się, że świat mi dzisiaj nie sprzyja, że zaspałem, zachlałem, a i tak wstaję i biorę się do roboty. Bo to ja, nikt inny, jestem odpowiedzialny za siebie, za swoje działania, za rezultaty i tak dalej, i tak dalej. I z tym cię zostawię przy niedzieli. Udanego dnia. Pa!